Cześć luzaki, w ostatnim odcinku robiłem test śmigła FleXer i były pytania, czy nie jest to sponsorowana jakaś zagrywka. Otóż nie, szybka odpowiedź ze strony e-propsa. Dzisiaj będę testował to śmigło trzyłopatowego e-propsa dla Polini Thor 260, redukcja 2.8 z oznaczeniem TG22R130. Jak to lata, jak to się wznosi, sprawdzimy w dzisiejszym odcinku. Zatem zapraszam. Tak oto wygląda E-props do 260. Kasia Wam nagra, a ja się jeszcze trochę tutaj troszeczkę przygotuję. Słychać kolegów w powietrzu, zatem może kogoś trafimy, ale dla nas jest istotne to, jak śmigło E-props kręci na ziemi, bo tak zawsze zaczynaliśmy nasze testy. Sprawdźmy, czy będzie się różniło. Uwaga, od śmigła. Trochę go zagrzejemy. Szybkie cięcie. Na razie pierwsze wrażenie, że wkręca się poniżej 8000. Jest 7900. A jesteśmy na poziomie morza, jesteśmy w okolicach Jastrzębiej Góry. 7800, ale pcha. Już słońce nam nisko zachodzi, więc uciekam w przelot. Zobaczymy, jak to będzie w powietrzu. Hej! No to uwaga, zaczynamy od 100 metrów. Czas, start. Popatrzcie tutaj. Dobra. A teraz przyjemnie możemy sobie podryfować. To jest bardzo fajny warun, tak w ogóle. Muszę przyznać, że bardzo przyjemnie. Zrobiliśmy 200, zaraz wyzerujemy. I okej, od 100 metrów zrobię znowu wznoszenie, bo jestem mega ciekawy. Uwaga, zaraz wyzerujemy. 120 metrów, 119, 110, 109. Przelotowe.
Przelotowe. Okej. Robimy trochę wyżej. Przelotowe troszkę wyższe. 7. 5500, ma troszkę wyższe. 6. 5700. 5700 przelotowe. I uwaga, dzida. No i na wznoszeniu mamy remis. Mamy remis. Także tak to wygląda. Nic nie jest sponsorowane, walą w łeb, w łeb. Odpowiedź E-propsa była bardzo szybka. Także wow. Nie wiem, czy u mnie kamerka na głowie, zobacz. Jest czas, nagrywa coś? Czy już urwało? No właśnie, i w tym momencie pojawia się Kasia, która nagrywa.
Nic nie ma.
Nie wiem, czy to się nagrało w powietrzu, ale uwaga! E-props, który na ziemi wkręca się na trochę niższe obroty. W przelocie przelotową ma bardzo podobną, to jest około 5300 na tym zestawie. No i wznoszenie na 100 metrów, uwaga, ex aequo, 30 sekund, 30-29 sekund w badaniach, także no tutaj nie wiem, czy producenci wymyślą, czy ulepszą te śmigła. Na dzień dzisiejszy idą łeb w łeb, ale jakie to ma znaczenie? Ciekawe, jak to kręci w tandemie i o tym będzie następny odcinek. Do zobaczenia. Cześć!